Stało się taką nową świecką tradycją w Ostrołęce, że w tej sali, czyli w holu małej sali kinowej, od jakiegoś czasu prezentujemy zdjęcia chętnych członków Ostrołęckiego Towarzystwa Fotograficznego. Przed wystawą Grześka mieliśmy okazję oglądać zdjęcia Sylwii, które również były prezentowane tutaj. Dzisiaj macie Państwo okazję obejrzeć zdjęcia Grzegorza Ludwickiego. Jak nie trudno się zorientować, większość tych zdjęć to są pejzaże. Pejzaże, w których czasami pojawia się również człowiek. Kiedy Grzesio przyszedł do mnie, pierwszy raz kiedy przyszedłeś, parę lat temu.
W dwa tysiące dwunastym roku
Tak, no to już, już pięć lat, czas szybko leci.
czy trzynastym.
Z ogromną chęcią zaprezentowania swoich zdjęć szerszej publiczności. Przyznam szczerze, że wtedy nie bardzo było co zaprezentować. Natomiast Grześ przez te pięć lat rzeczywiście troszkę posunął się, jeśli chodzi o... Nie o lata oczywiście, bo <laughs> za młody człowiek jest, żeby się w latach posuwać teraz i mówić o tym. Natomiast jeśli chodzi o fotografię, to troszkę się rozwinął i, i z tej ilości zdjęć, które teraz nam przyniósł, można było już wystawę, yy, którą Państwo teraz macie okazję oglądać, skonstruować. Yy, no cóż, ja myślę, że skoro mamy autora, to oddamy głos Grześkowi, bo niech on sam się tutaj tłumaczy z tego, yy, dlaczego chciał się podzielić tym, co robi i dlaczego takie, a nie inne zdjęcia. Chociaż tutaj decyzja też nie do końca do niego należała, bo wybierał te zdjęcia. Wybierał niekoniecznie sam. On zaprezentował, to był jego wybór autorski, który przyniósł, ale tych zdjęć było więcej, natomiast te, które są tutaj wybrane, to był wspólny wybór, więc myślę, że Grzegorz najlepiej tutaj nam opowie sam.
No, prawdę powiedziawszy, dosyć długo się zbierałem do zrobienia wystawy. Bardzo chciałem zaprezentować szerszej publiczności e, swoje prace. Pierwszym moim pomysłem, jaki miałem, e, jaki dalej mam, to jest e, wystawa z motywem drogi, pod tytułem Droga. E, niestety na tę porę jeszcze nie udało mi się zebrać wystarczającej ilości zdjęć. Chociaż część z tych zdjęć mogą Państwo zaobserwować już. Do zebrania akurat takiego kompletu to Doszedłem do wniosku, że warto zaprezentować po wystawie Syli. Tak właśnie podsunęła mi pomysł swoją wystawą, że zebrać z tych, z, z całego mojego tego dorobku, jaki mam, ileś najlepszych swoich prac, po prostu przedstawić. Chciałbym też podziękować Ilonie, Edkowi i Sławkowi za to, że pomagali mi wieszać tą wystawę, bo bez ich pomocy to kiepsko by było dla mnie. Raczej bym nie dał rady sam powiesić. I też, chociaż go tu nie ma, chciałbym podziękować Zenonowi Kowalczykowi za to, że pomagał mi, ten, doradzał w zdjęciach. Tam wiele razy przychodziłem do niego do galerii i go e, znęcałem się nad nim, pokazywałem swoje zdjęcia i on mi doradzał, co dobrze robię, co źle. Właśnie efekt może, pa, może, mogą Państwo teraz zobaczyć.